Mam na imię Nina, mam dziesięć lat, chodzę do piątej klasy w szkole podstawowej. W internecie y, lubię poszukać informacji do lekcji, y, lubię pograć, posłuchać muzyki. Y, moje hobby, bardzo lubię grać w piłkę nożną. Y, lubię na to, lubię na tym spędzać czas. Jak mam wolny czas, lubię pokopać sobie piłkę. Nie, raczej na żywo, bo przez internet nie wszystko możemy powiedzieć. Możemy się czegoś wstydzić i chcemy w tajemnicy coś powiedzieć, a tak to inni mogą to widzieć na Facebooku albo na innych portalach społecznościowych. No może przez kilka tygodni by się dało, ale później to by było już ciężko. Y, lubię po, y, sobie popatrzeć, jak, jakie są sztuczki w internecie yy, i tam się poduczyć trochę. Na YouTubie są często jakieś, yy, jakieś tam sztuczki, żonglowanie i inne rzeczy. I tam lubię sobie wejść i pooglądać.
Y, lubię, y, jak jest, jak mam wolny czas, to lubię usiąść przy telewizorze, jak mam zrobione lekcje. Lubię usiąść i pooglądać mecze takie, które znam, znam kluby i bym mogła gdzieś tam podpatrzeć i, i, i nie wiem. Tak, jak chodzę na treningi, to aż się dziwię, że coś mi się udaje, bo jeszcze dwa lata temu to nic nie umiałam, a teraz to są jakieś osiągnięcia. Nie, może godzinę dziennie, no chyba że to jest w tygodniu, no to może pół, jeżeli jest czas w ogóle. Ogólnie to mm, czasami, ale y, czasami mam tak, że bym chciała mieć Facebooka, ale moi rodzice mówią, że nie, bo tam wszystko, wszystko tam może być. Ja tam, ja tam się bym nie martwiła, bo w końcu nie mam, ale moi przyjaciele by na pewno płakali z tego powodu. Nie wiem, może piszą do siebie, zapraszają przyjaciół. Mm. Nie wiem, co jeszcze dodać. Tak, lubię słuchać w internecie. I właśnie jakby nie było YouTube, YouTube'a, to bym nie wiem, co zrobiła. Bym musiała w radiu albo na tym, albo na komputerze posłuchać, jak jak mam zgrane. Ja bym się tym aż tak nie martwiła. Można wyjść na dwór, pograć w piłkę nożną, podbijać sobie y, piłkę od, do siatkówki, wyjść z kimś na spacer. Różne są sposoby.